Hej moi drodzy, witam Was na premierze zdrapki Mega Pensja. Witam Was ja i mój kot. Patrzcie, jaka super premiera. Zaszalałem. Mam po 5 zdrapek z dwóch kolorów. Zielony udało mi się zdobyć, no i w drugim miejscu taki pomarańczowo-czerwony. Wkład 100 zł. Mam różne numerki, sam wybierałem, niektóre są obok siebie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam 5 kolorów zielonego i tego pomarańczowo, można powiedzieć, czerwonego. No czerwony, można powiedzieć, taki jasny czerwony. Będziemy po prostu na zmianę drapać te kolory. Dobra. Nie będę po prostu przedłużał, nie będę Wam pokazywał stopni wygranych, no bo na innych kanałach widzieliście. Szukamy po prostu wygrywających liczb. No i dwa razy napisu Mega Pensja, wtedy tą główną wygrywamy. Numerek 15, zielony, zielona zdrapka. Wygrywające liczby to jest 16, 27, zaszalałem trochę, zobaczymy jak to wyjdzie. 23, 8, 40 i 26. A mamy, o, zaczynamy od mega pensji, połowa sukcesu. 25, 2, 7, 5, 19, 28, 6, 4, 17, 41. Kupiłem takich, wiecie, więcej, bo lubię tą zdrapkę. 27. Lubię tą zdrapkę, czekałem właśnie na te wznowienie. 21, no ale na razie pusto. 3, 14, 34, 31, 24 i 42. No, zielona pierwsza zdrapka jest pusta. Zobaczymy kontrolne. Dobra. To co, teraz sobie tą czerwoną weźmiemy. Z numerem drugim mam. Zobaczymy, który kolor więcej da. Wygrywające liczby 29, 15, 23, 40 i 44. A mamy, o, też zaczynamy od mega pensji.
Mamy czwóreczkę, 36, 30 w ogóle nie ma, 13, 9 za nisko, 46, 43, 42, 48, no wszystkie 40, tylko nie te co trzeba, 26, mam nadzieję, że coś wpadnie, 38, 45, 31, może będzie jedna konkretna, 49, 8, 41, 44, no jest coś, wpadło, tak strzelali tymi 40 i na końcu dali wygraną. 17 i 16, a pod 44, no jest 10 zł zwrotu, ale jest fajnie, jest pierwszy zwrot. CC, kontrolne chyba zostały, super, mamy pierwszą wygraną. No to numerek 17 tej zielonej, a wygrywa 18, 26, 16, 44 też i 5, a mamy 21, 45, 14, 22, 4, oczywiście dużo boków, 15, 2, 17, 43, 28, 34, 24, 1, no najważniejsze, że coś wpadło, tak, 27, 19, 7, 48, no trochę za daleko, 32, 37, no i mega pensja na końcu. Kolejny pustak. Kolejny pustak wylosowałem. Ok. To co, czerwona. Numerek 7. Zobaczymy jak siódemka. 49 wygrywa. 47, 35, 13 i 27. A mamy 32, 12, 49 mamy wygraną, super. 14, czyli co, czerwone na razie szczęśliwsze. 9, 17, 34 blisko, 41, 19, 25, 43, 40, 45, 27 jest druga wygrana, super. 28, 46, czyli siódemka dosyć szczęśliwa, 24, 3, mega pensja, to już tego tutaj nie będzie i 36. Dobra, są dwie wygrane, 10 zł pod 49 i 27 też 10 zł. No, dobre i to GG chyba się zgadza. Czyli na razie dwie wygrane czerwone, dwie przegrane zielone. No to zielona, bierz się do roboty. Numerek 18 teraz zielonej. Wygrywa 36, 23, 28, 12 i 8. A mamy 37, 43, 32, 46, 31. Trochę się spieszę, bo jest trochę tych zdrapek, nie chcę Was przytrzymywać. 27, 21. Przy okazji przypominam o konkursie, który trwa na moim kanale. Kolejny konkurs z paczkami. Serdecznie zapraszam. Szczegóły na karcie społeczności. 48. Takie małe ogłoszenie parafialne. Mega pensja. 6. No i oczywiście dwie osoby wygrywają. Są dwie paczki, to dwie osoby wygrają. 29, 9, 25, 18, ojojoj i 38. Co to tak pusto w tej zielonej? Wszystko wybrali. Zielona kolejna pusta. Ups, to może kolejna czerwona. Numerek 14 teraz.
Wygrywające liczbę 23, 32, warstwa taka sobie. Nie jest zła, ale też nie jest najlepsza. 21 i 1. Były już, uważam, lepsze warstwy. 5, 35, 11, 26, 8, 37, 34, 33, mega pensja, 12, 4, 24, 16, 27, 22, ale dużo boków, 19, 25, 29, 6 i 3. No, pierwsza? Tak, chyba pierwsza przegrała, dopiero czerwona. Tak, to same zielone przegrywały. Przedostatnia runda, numerek 21 zielona. Wygrywające liczby 25, 1, 24, 39 i 46. A mamy 41, 29, ojojoj, 40, 19, dajcie coś wygrać w tych zielonych, 13, 38, 18, 47, mega pensja, 11, 6, 26, 12, 22, gdzie te wygrane? 3, 7, 48, 44, 27 i 23. Masakra. Co to z tymi zielonymi? Różne kontrolne. Na razie dwie wygrały tylko. Numerek 16 teraz, czerwona. Wygrywa 36, 9. O, 16 tak jak numer zdrapki. 13 i 26. To tutaj będzie perełka.
A mamy tak 14, zaczynamy bokiem, to tak nieładnie. 28, 35, chyba się pomyliłem, 4, 37, same boki, więc raczej wątpliwe. 12, 41, 24, 17, kolejny już bok, a już myślałem, że 16, a jest 6, 7, 3, 38, 22, 23, 25, mega pensja, 49 i 40. No, nieładnie, nieładnie, nieładnie. Dobra, ostatnia runda. Zielona, numerek 22, a zielona ma fajny numer paczki. No ale może tutaj się uda. Numerek 22 wygrywa 38, 37, 24, 13 i 49. A mamy o 22, tak jak numer zdrapki. 4, 40, 11, 32, 33, 47, 43, 12, 26. Oj, to chyba nie będzie moja ulubiona edycja. 36, 39, mega pensja, 42. W poprzedniej chyba miałem stówę. Zdarzyło się. 23, 19, 28, no i 16. Jeszcze kontrolne na wszelki wypadek. HP. No niestety zielone w ogóle się nie spisały. No to może jeszcze ostatnia zielona. Też numerek 22, tak się złożyło.
Ups. A wygrywa 41, 45, 26, 14 i 37. A mamy 21, 36, 33, 44, 40, 15, nie, no masakra, 41, no jest wygrana, super. Czyli w zasadzie te czerwone się zwrócą co najmniej. Znaczy prawie się zwrócą. O, 38. Mega pensja to już tego nie będzie. 4, 6, 26. Mamy drugą wygraną, no to będzie zwrot na... O, kolejna wygrana. No to czerwone są na plusie. 39, 12, 49 i 13. Dobra. Które teraz to było? 33, 40, 15, 41. Jest 10 zł, no więcej nie chcą dać. 8, 38, 4, 6, 26. Jest 10 zł. I co to jeszcze było? 14. Jest 10 zł, 30 zł na tej zdrapce. No PP chyba się zgadza, dobra. Czyli podsumowując, tutaj mamy 30 zł na mega pensji z numerem 22, numerek 7 dał nam 20 zł, to tutaj mamy 50. No i 10 zł, 60 zł na wydane, no 100 zł. Ponad połowa jest zielone, w ogóle się nie spisały. Myślę, że za tą kwotę zrobię dogryweczkę, bo ja lubię tą zdrapkę, więc zrobię, bo to kupiłem w Katowicach te zdrapki, teraz kupię w Rudzie Śląskiej. Zobaczymy, jaki tutaj jest kolor. Dzięki Wam za uwagę i co, trzymajcie się, hej!